Witam wszystkich uprzejmie w kolejnym odcinku z Greedfall. W zasadzie to można by rzec, że chyba zbliżam się ku końcowi. A dlaczego tak uważam? Ponieważ wydarzyło się parę dziwactw i pomyślałem sobie, kurwa, skoro już nagrywam te moje dzienniki, dzienniki grzechu, no to wypadałoby nagrać przynajmniej zakończenie, które byłoby definitywnym dowodem na to, że grę przeszedłem. Więc coś mi w powietrzu śmierdzi, że chyba zbliża się koniec, więc postanowiłem załączyć O B S-a i cosik nagrać. Dobra. Gdzie tu kurwa muszę iść? Oj, ciekawe. Dobra, napierdalamy. Co się wydarzyło? Jakiegoś, spotkałem jakiegoś, jakieś bóstwo, czy Boga, czy innego diabła. Właśnie w oddali była jakaś dziwna góra świecąca, czyli to jest to. Tutaj jest jakaś mini arena. Tu żadnych pytajników nie ma. Dobra, ciulamy. Cóż się może wydarzyć? Co się wydarzyło wcześniej? O, widzimy jakieś drzewo boskie. E, ogólnie to wybrano króla tych, tych ludów różnych. I ten król, którego ja jakby pomogłem, znaczy tej osobie zostać królem, to mi obiecała, co, że mnie doprowadzi do tego właśnie miejsca. No i teraz uzyskałem jakieś odpowiedzi.
And so the child that was taken has returned.
No.
The flesh of my earth.
Główny bohater jakby jest mieszkańcem tej wyspy, to chyba już tłumaczyłem, albo nie, nie wiem.
You, by simply coming into being, have tangled the strings of destiny of all the other children.
I am he they call End of
I hail you, Enon Mil Frichtemann. I have come.
a cure for the disease of a distant land. Her veins rot in stagnant water, and still it is those same children who can heal the land. They could be taught by my children. Learn to give back, but for that, I must survive. I have seen boy fed by the venom of intrigues from far away. To save his own life, he stole my strength. He draws each day a little more from me.
I don't understand.
The one you call Constantine. You must stop him.
O, już chyba rozumiem.
That's... That's impossible.
You must leave. Someone has followed your footsteps. My children are waking and tracking. They will attack all foreigners. Flee, or you will be their victims.
Wydaje mi się, że tam był taki ten były król, który się w jakiegoś diabła zamienił. Wydaje mi się, że tego właśnie kuzyna głównego bohatera Konstantina e, przejął. Bo on był chory, umierający, a nagle wyzdrowiał i mu wyrosły jakieś drewniane rogi na łbie. Tak mi się wydaje.
I saw a man fleeing to Sanctuary. I should have warned you that you couldn't bring anyone with you. Were you able to get all the answers you were looking for?
Yes. He told me that the Malichor had appeared because of the way the colonials have treated the Earth. It's actually some kind... And it would be possible to cure it, but I'm not sure that I understood.
Know that if we can help our allies, I am certain that the Doneigada on the...
Thank you, Ulan.
You still look troubled.
Jednak do zakończenia jeszcze daleko.
Does the fleeing man work?
No. I just learned a few...
I understand.
Goodbye.
Kurwa. Więc jednak jeszcze daleko. Hmm. Odblokujmy sobie obozik.
Hm. Zaraz zobaczymy, co z tego wyjdzie. Może jednak nie aż tak długo. Chociaż z tej rozmowy wynikało, że muszę rozkminić. A ta gra jak na razie rzuca graczowi kłody pod nogi przy każdej możliwej okazji. To znaczy nic tutaj nie może być proste, wszystko musi być skomplikowane. Jest, zapytaj się kogoś tam, to ci odpowie, taki jest quest. A ty idziesz do tego kogoś, okazuje się, że go nie ma. Musisz poprowadzić śledztwo, okazuje się, że ktoś go porwał, musisz odnaleźć porywaczy, bla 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 i to się tak wszystko miele i rozmemłowuje.
My dearest cousin, I'm so glad to see you.
Konstantin.
You are right on time. We have visitors, and your advice would be most welcome. Let me introduce you to the emissaries of Theleme and the Coin Guard. <gasps> Quite brazen, isn't it? That they would send us an emissary after having tried to assassinate me.
The commander must have a solid reason.
That's what I hope.
San Mateus has been sustaining attacks of unprecedented violence. They can only be the works of the demons worshipped by the island.
O kurwa, chyba jeszcze troszkę tej gry jest.
Really?
Jednak niepotrzebnie zacząłem nagrywanie.
Demon?
No ale cóż.
How interesting.
The Mother Cardinal is begging you to send her some troops, as well as your cousin.
We have the same problem. Our men are becoming exhausted, fighting off endless attacks. We were hoping that, despite our past differences, you would agree to help us.
How neatly summarized. Our past, my dear allies, and however, the size of our troops has greatly reduced after the horrific attempt at a coup.
I teraz pewnie decyzja musi zostać podjęta przeze mnie. Jak, jak to zwykle bywa w tej grze.
Regarding sending my cousin, he's already very busy undertaking a mission of the utmost importance, without even mentioning the fact. No.
Constantine, we cannot remain. I'm sure I can find time to go and evaluate this.
Very well, my dear. You know I cannot rebut. Remember how urgent it is for this antidote to be.
Don't worry about it. You know how.
Well, this audience is coming to an end. I hope that you realize how grateful you should be.
Absolutely, sire. Thank
Mhm. Dobra, czyli dołożyło mi misji, innymi słowy. Sprawdźmy sobie. Tak, oczywiście. Och, chuj.
Constantine.
My dear cousin, I'm always happy to see you. What news do you bring?
I finally managed to enter the sanctuary at the heart of the island, and I was able to talk with Enon Mil Fructamen.
How marvelous! Tell me about it.
The sanctuary is heavily protected. Only a high king can open.
I remember you saying that... How did you fix this problem?
I had to interfere in the natives' elections and earn the trust.
You really are an outstanding diplomat. Tell me, who did you choose?
Ulan, the king of the village of Vignamri.
I am certain that you have made the right choice.
I was able to enter the sanctuary.
It had to be. Oh, how I envy you. Entering the... What does he look like? Is he some kind...
No. In fact, I spoke to an ex...
Fascinating. And I thought the gods were... Did he tell you where the Malichor was coming from? Is it a curse that he can't...
No. According to him, we are responsible for the emergency. By exploiting the earth so much, we and the disease has contaminated us through the water that we drink and the plants that we eat.
Strange, and yet it seems plausible. So,
He says that the earth can be healed, that his children know how to do it. He also said that by healing the earth, we would heal those who live on it.
this is a fascinating revelation. It won't be easy for our neighbors to... I'm afraid that even my father might receive it with skepticism. Did he tell you anything else?
Hmm. Ciekawe. Hmm. Dobrze, powiem mu, co mi tam.
Yes, something rather disturbing. He talked about you. He said his existence was in danger because of you.
Really? But that doesn't make any sense. I never hurt anybody on this island. Unlike our neighbors, I have never abducted or tried to convert islanders.
I don't think that's what he was referring to.
Cousin, please, you know me. I have made some mistakes, but I never threatened anybody. The only person who I put in danger is you, and you know how sorry I am about that.
Yes, I do know.
Forget about it, will you? This god manifestly wants us to pay for the sins of our fathers and to have his revenge for the invasion. By sowing the seeds of discord between us, he's probably hoping to weaken us. Do you realize that you have succeeded? Is there anything you would like to tell me?
I must take my leave.
Take care, and come back soon.
Hmm. Dobrze, jakieś tam misje się pozmieniały? Sprawdźmy. Jednak nie. San Matias. Hikmet. Dobra. No to ciulamy tam. No przynajmniej te dwadzieścia pięć minut muszę nagrać. Więc nagrywajmy. Choć teraz będą nudy jak skurwiesyn.
Dobrze, sprawdźmy, co za problemy ma miasteczko <clears throat> duchownych. Gdzież mam? Aha, do głównego pałacu. Dobrze. Zapierdalajmy więc do głównego pałacu. No jak widzicie, nudy i nudy. Troszkę się wciągnąłem w fabułę, jednak jak, jakby to powiedzieć, główny bohater niezbyt mi przypadł do gustu. Nie, nie podoba mi się jego postawa ogólnie.
Oh, Sir de Sardet, seeing you is a genuine relief.
Nie wydaje się zbyt intrygujący.
Your emissary informed us that you were in need of our help.
Indeed. She must have told we are sustaining the relentless assaults of furious...
Some people. So you're not certain that...
We were mistaken when we thought them responsible for the Malichor. But no matter where, one of our outposts, I beg you, maybe they can help you find...
I will go there and meet...
I am infinitely grateful, Your Excellency. I am certain you will put an...
I must leave you.
Naturally, Your Excellency.
Gdzie mam zapierdalać? Tutaj. Posterunek. O, kurwa. Dobrze, to idziemy tu. Dobrze, szybko, szybko. Cóż mogę ciekawego powiedzieć w międzyczasie, gdy zapierdalam? Hmm. W zasadzie to nic. Nie wiem, co powiedzieć. Ta gra nie jest jakaś... Posterunek. Jest tu takie coś? Klik. Jest. Zaczynam w tej grze dostrzegać pewne ciekawe elementy, jednakże, jakby to powiedzieć, niezbyt. Są ciekawe elementy, a są i nudne elementy.
You shouldn't stay here. We're sustaining terrible attacks. The animals appear to be crazy.
Te rozdrabnianie tych wszystkich questów, to mnie na przykład
They already killed several of my soldiers.
We are actually here to help you.
denerwuje.
Are you the backup? I must admit, we're under attack at this rate.
Don't worry.
You still have some time.
All right, let's wait.
No, niech to, niech...
Ready weapons! There they are!
Dobra, zapierdolać. Kupiłem sobie piździka, który nakurwia niczym karabin automatyczny, jak zapewne widzieliście. Coś pięknego. No i co?
Do not lay down your arms. There are others!
Już? Aha, okej.
May the enlightened protect me in this battle.
Jeb.
May the fire engulf our enemies. May the fire engulf our enemies.
Ciekawe, ile będzie fal.
May the enlightened protect.
Aha, to jest tylko na, na małym zakresie niestety.
We...
Cudownie.
We have succeeded! Bravo, soldiers! You shouldn't stay here.
Ja wszystko rozjebałem, więc nie gadaj brawo żołnierze, bo chuja zdziałałeś, chłopie.
We're sustaining terrible attacks. The animals appear to be crazy. They already killed several of my soldiers. Thanks for your help. If it weren't for you.
If these attacks are always this violent, we must uncover...
I've thought about it first and foremost, but I haven't heard from them since.
Could you at least tell me which...
They followed it.
Thank you, officer.
You be careful.
Hmm. Znajdź zwiadowców. No oczywiście. Miałem ochronić ich, ochroniłem, kurwa. Ale nie, to za mało. To za mało oczywiście. Muszę jeszcze ogarnąć zwiadowców. A chuj z wami. Sami sobie ogarnijcie, co ja jestem. Jestem pierdolonym dyplomatą. A nie chłopcem na posyłki do chuja pana. Co za banda nieudaczników, ja pierdolę. Co za banda chuja.
Kurwa, kawałek to jest. Nic nie idzie po mojej myśli. Wypierdalaj. Bym się wjebał w maliny. Noż kurwa. Co za kolizje zjebane. Ja nie mogę.
If we want to follow the tracks of those soldiers, my child, I think we should go to the northeast.
Kurwa, zabijmy nietoperzy z mojego karabinu automatycznego. Jebany plujak. Co to kurwa za bestie? To już kurwa nie przelewki, panie, panie kolego.
This man will die if we don't do something about it.
A co mamy z nim zrobić? Lewatywa. <laughs> Abym chuja zabił. Ale on może ma jakieś ciekawe informacje. Więc zmarnujmy jedną, jeden eliksir.
What? What happened? Thank you.
Your officer sent us.
Uh, you'll find there was a, a, a creature. Thus it preve- I fled. Uh,
And you were right. Don't...
we, we took some notes. It, it may be of use to you. Uh,
This is a fucking key. I co teraz? Poznaj przyczynę ataku zwierząt. Aha. Kur... Nie ten przycisk. Mm. Dobra. Najbliżej jest tutaj. Wysokie drzewa. Chuj ci w piszczel. Jebane bestie. Twarde skurwysyny.
Coś sobie mają intrygującego? Chuj. Kurwa skóra. Pierdolę. Dawaj, rozbij obóz, kolego. O kurwa, bosiur. O kurwa. Ła, udało się, dobra. Wykupiłem sobie skilla takiego rolka zajebistego.
It was this creature who was leading the animals. It looks like a guardian, but its skin is strange, covered with ulcers, as if it was sick. That could explain its change in behavior, but not the intelligence with which these attacks were led.
Wow, zajebisty. Tylko że kurwa ma zręczność pięć. Ale biorę. Teraz już kurwa nie podwyższę sobie tak umiejętności. To co, dalej mam zapierdalać? W odmęty? Czeluście? Nie, chuj, pierdolę. Tylko gdzie się, gdzie kurwa jest ten? Tu, tu nie? Tak.
No, to było już, to był twardy skurwiesyn. Nie powiem, nie powiem. Nie powiem. Dobrze, oddajmy, znaczy pogadajmy z panią kardynałową i zakończymy to nagranie. Gubernator, o, jakie ładne słowo. Czyli innymi słowy zarządca.
Your Eminence, I salute you.
Sir de Sardet, you are back. Once again, your help.
There were some losses, but the and it's thanks to them the officer sent out a small party.
Now that's a resourceful man.
His men died. It resembled a Nardaigman. Its skin was covered in stains and ulcers, and its behavior...
Where could it have come from?
I don't know, but some... These attacks are too coordinated and too... Com
You are a man of great ingenuity. At any rate, I am extremely grateful for the help you have given.
Wszyscy go kurwa chwalą, choćby był jakimś nie wiadomo kim.
You're welcome.
Anything else?
I have come to inform you of the existence of a secret camp, created by... From what we know, they abduct natives and take... And those who refuse to renounce their...
How does the Inquisition still dare to take action? You'd think that what... In any case,
In that case, we should act fast, Your Eminence. They managed to find...
I implore... I wouldn't want the... Since you seem to...
W sumie to jest teraz inny quest.
You want me to lead the offensive on this bastion of the Inquisition?
Kliknąłem tak dla jaj i się okazało, że zaczynałem pierdolić o innym questie.
Yes. Oh, go to the barracks and show... As for me, I pray the enlightened...
Dobra. E, więc chyba ta sprawa została przeze mnie rozwikłana. Tak. Tak, czyli muszę uratować dwa miasta. No chuj z wami, kurwa. Ciekawe, co się okaże, jak do jakich wniosków dojdzie nasz główny bohater, gdy drugą wioskę uratuje, a czy w zasadzie to miasto siedzi, w sumie, kurwa, miasteczko, miasto. No widzicie, jakie to jest. Pobudowali się tutaj najeźdźcy. Dobra, w takim razie to byłoby na tyle. Myślałem, że będzie koniec, końca nie było.
W sumie nie dowiedzieliśmy się niczego szczególnego, bo to już wcześniej było lekko tak napomknięte, że to jest klątwa jakaś tam. Się niby okazało, że to jest ich wina, ponieważ splugawili ziemię. Okej. Cóż mogę rzec? Do następnego. Oby, oby nie było tak, że sobie poklikam, coś tam pogram i nagle koniec. Nie? Wtedy będzie chujowo. Wtedy będę musiał nagrać dwuminutowy filmik z kredytów albo wczytam save'a. Coś w tym stylu, ale to się zobaczy. Więc tym razem już na serio. Do następnego. Hej!